Siemano, cześć wam wszystkim ludzie, tutaj Fearty, witajcie po raz drugi w Plants versus. Zombies Garden Warfare. I słuchajcie, tak jak to obiecałem w pierwszym odcinku, po naszej zabawie w Garden Ops przyszła pora na multiplayer i na wszelakie tryby tutaj zawarte, ale tutaj wyczaiłem, przyznam się wam od razu, że jeszcze nie grałem tutaj w multika, bawiłem się cały czas tylko w Garden Ops. E, Welcome Mat, search for the game. The Welcome Mat is the perfect place to get started. Jeśli tak mówią, to okej. Coś tam znaleźli dla mnie. Naprawdę tutaj jest super, bo nie trzeba czekać na dołączenie do jakiegoś lobby czy dołączenie do gry. Od razu jest tak.
Men nu svek inte. Nej, Liam.
Tylko zanim to się wczyta, to mamy mm, tak jakby możliwość usłyszenia wszystkich z różnorakich krajów, dzieci, wysokich dziadków, starych, wszystkich. Zanim tam dojdę i ich wyciszę. Kim gramy? Kaktusem? Kaktusów ich tu jest. No zagrajmy z Sunflowerem znowu, a później wam pokażę inne. E, damy tak i damy toggle mute all. Dzięki. Jazda ziomeczki. Szukamy ich. Gdzie jesteście? Zombiaki! Mati was szuka. Nie. On jest dobry. Gdzie jesteście? Tam jest. Dawaj, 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 chodź tu. Ja wam pokażę ci. Zabiłem go? Brawo dla mnie. Vanquish, dziwko. Cicho, tak, tak boczkiem. To jest ten statek, to jest ta sama mapa, na której graliśmy pierwszy odcinek. To dużo zobaczycie nowego, autentycznie. Nowy tryb po prostu tylko. Ej! Jak mnie ścisnął. Ile mu zostało? czterdzieści trzy? Matchup zero jeden. Auto respawn, respawn now. Change character. To za chwilę. Tyry, tyry, ty, ty. Skąd, gdzie, jak? Obszedł? Ej, serio? Co? Zakończyliśmy, tak? Zombie win. Zombies win. Dobra, no trudno.
Gdzie ja tu jestem? Tu jestem? O tył. Vanquishes jeden. Ojej. Dlaczego ja mam praktycznie tyle samo punktów co oni? Od czego to zależy? Ale bez sensu. Powinni... Przecież ten piętnastu zabił, ma tylko trzy tysiące, ja zabiłem jednego, mam dwa. Next round za trzydzieści sekund. Może coś kupimy? To. Co tam będzie? O, cudowne rzeczy mówicie. Character Sticker. Continue. To kupimy może jeszcze to? To kupimy. Co dostanę? Nic ciekawego. Jeszcze raz to. Coś tam od charakteru powinienem dostać. Okej. Sorry, the sticker shop is closed. A new mage. Spoko. Przyjąłem do wiadomości, ludzie. Bum, co tu się dzieje? Jewel Junction Night. Dobra, wiecie co? Zagramy sobie kaktusem. Pokażę wam kaktusa i może jeszcze pozostałe charaktery. Charaktery. Inne postaci. Kolejne postaci. Gram zombiakiem. Jak fajnie. Inżynier. Nie. All Star. A idziemy food. Tak, jak wszyscy praktycznie. Rocket Jump. New ability. Nice. Siema. Rivers are, rivers are. Jak to działa? Boom! Dostaliśmy w poło kakakasku. Cio. Tam ktoś chyta od roślinek. Mogę go uleczyć? Cio. Przejdziemy boczkiem, tu dołem. Masz pedale, ile ich tu jest? Ja cię kręcę dwóch naraz. Spadaj. Ile mu zostało? jedenaście procent. No praktycznie go mogłem zniszczyć. Stary, jakby ten ci nie pomógł, to by ci nie było. Sorry, ale taka jest prawda. Ile nas tu gra? Troszkę mniej niż poprzednio. Ja ich nie mam wyciszonych. Teraz już mam. Haha. Giń! Dobrze. Critical cios. Critical. Dziwko.
Te odgłosy. Wow, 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 radzę spierdalać. Pociąg. Skryjemy się tutaj. Idzie roślinka. Chomper idzie. Chodź tu. Masz! Giń! Po tobie. No, haha, asysta. Spoko. Chciałem go praktycznie zabić. Co do mnie strzelasz? Jestem z tobą. Szukamy kolejnych? Kurde. Padł. Tylko że on nie grał. Wow, w coś wlazłem. Turu, turu, tu, tu. Level up! Zniszczyłem cię. Jesteście ze mną? Pomóżcie mi. Ktoś mnie musi uleczyć. A. Super, najlepszy. Gratuluję sobie. Do góry. Cicho. Padł. No i co z tego? Wygrał to, no bo miałem praktycznie zero życia. Ziomeczki, słuchajcie, jeśli chcecie zagrać ze mną, żebyśmy sobie zagrali jakoś wspólnie, podawajcie linki w, w, w komentarzach, ja was znajdę, pododaję i sobie zagramy. Tam jest roślinka. Chomper! Strzelać do niego. Nie przeżyjesz tego? Właśnie, dokładnie. Też tak myślałem. Tam ktoś spadł. A nie, to jest nasz. Klep się, chodź tu! Dobra, udało się. Hello, anybody home? No tak to nie działa zbyt daleko. Ej, co to jest na trójce? Wow! Fajnie. To mi się podoba. Ciuchcia przejechała.
Oberwał, a teraz mnie wyczaili pewnie tutaj. Nie chcę spaść. Kaktus padł. Haha, dobrze mu tak. What? Coś gadali do mnie. Gdzie ja wlazłem? Gdzie ona jest? Pokaż się. Nie chcę zginąć od ciebie. No! Kto kogo? Ja ciebie, ty mnie. Boom! Matchup jeden do dwóch. Tylko że on mi już zatłukł. To przegramy, podejrzewam. Super, najlepszy. Gratuluję sobie. Gdzie jest ta roślinka, która tu atakuje mojego typa? Wow! Tak jest, gnido. O fuck, a ja się wpakowałem. <laughs> Kocham was. Critical cios. Ziomeczki, razem dajemy rady więcej zrobić. Zniszczyć go. Zniszczyć go, ale tu się zaczęły wiksy robić. Ja cię. A to co to? Wow, ja się proponuję spakować stąd i spierdolić. Leczcie mnie, leczcie, bardzo dobrze. Wow, zczaili. Nie tak, nie tak, nie tak, panowie, nie tak. Ej, dobry jestem, dziewiąt, dziewięciu. Całkiem spoko, respawn. Dobra, gdzie jesteście grzybobrańcy? A to co to? Zeżarł mnie. To skurwysyn. Barą dwa jeden, a ja ciebie zabiłem dwa razy. Tara, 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 tara. Wyjdziesz tu? Nie, ty jesteś gdzieś indziej. A ten jest tam. Ale oberwał.
Nie tak, nie tak, nie tak. Zły przycisk naciskam. Nie, zły przycisk. Matchup i co z tego? Spadaj. Frajer. Scientist jest mój. Co? Kto wygrał? Znowu przegraliśmy. To jest niebywałe. Ludzie, jak wy to robicie? Proste pytanie, dlaczego ja mam taki kijowy team? I kurwa słychać, co kto robi w domu, ziomeczki, autentycznie. Kupujemy coś? Tutaj zobaczmy, co tam jest w tym. Okej. A to? O, pytajnik. Spectacular Character Pack. Super. Fireflower. Może jeszcze jeden? Nie, bo mnie to za dużo kosztuje. Jeszcze to. <laughs> O tak. Okej, kontynuuj. Jemy. Wszyscy ode mnie odeszli. No super, będzie teraz matchmaking fajny, więc powinno nam lepiej iść. Gramy ostatni mecz. Garden Center. Proszę, ja chcę być... nie wiem. Obojętnie, zobaczymy jakim będę. Take out rooted plants with the Z P G, a direct coś tam. A, dobra, wiecie z kim zagramy? Kaktusem wam pokażę kaktusa. Go. Garlic Drone. Widzieliście Garlic Drone'a? Ja widziałem. Mi to pokazywali. Słońce. Będę wypuszczał ich ileś tylko da. A te kukurydze to skąd? Dobra. Garlic niech sobie leci. Aha, ja nim steruję. Dobra, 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 dobra. Haha. Ale to jest trudne w sterowaniu, autentycznie. A trójka to co to to jest? A to sobie mogę postawić, okej. Dobra, teraz muszę ogarnąć to, że strzelam do zombiaków i się muszę w tym połapać.
Haha, szmato! Zginęłaś. Spieprzamy. Ścigasz mnie? Nawet nie próbuj, bo ci to nie się nie uda. Brawo! Mati już dwóch zajebczył. Tylko znowu my... Nie, wygrywamy. Nie przegrywamy. Cicho. Ej, dostaję od kogoś, nie wiem od kogo i skąd. Not cool. Not cool. Nie fajnie. Dawaj, respawn now. Jadę z tą kukurydzą. Kurczę, to jest takie dziwne w sterowaniu, muszę sobie zwiększyć tą czułość. Tyry, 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 tyry. Trzeba wyczaić jakiegoś fajnego ziombiaka. ziombiaka. Takiego, co się nie rusza. Bo wam pomogę. Masz, giń! Ej, kurwa, zajebał mnie. Jednym slotem. Nie fajnie. Nie fajnie. Tyry, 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 tyry. Pokaż się. Kurka. I tam jest? Tu lecą. Reload this shit. Dobra, padł. Idealnie, o to chodziło. Haha. Gdzie jest ktoś z was? Nie ma tak. Dobrze, że go zeżarł. O to chodziło. <laughs> I kocham tę grę, ona jest cudowna. Para, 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 para. Szukam jakiegoś frajera. Ej, to jest faktycznie trudne. Załatwić ich z tego. Ale to nic. Dopadnę was z czyściocha. Plants are stupid. Kto to pisał? Idę do was, ziomeczki me kochane.
Gdzie, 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 gdzie? Tak, tu daj sobie spokój. Ej, normalnie zombiaki wcięło gdzieś. Wszystkie. Padł. Kwiatuszek. Tu jest. Wow, ale chytam. W plecy. Dobra, ten go zjadł. Wiecie co zrobimy? Zabawimy się w takie coś, jak zmienia, zmiana charakteru. O tak. Jumperem zagramy. Goop. Das ist goop. Dobra, dawaj. Choć tak uważam, że na dwójce jest lepsza rzecz. Muszę znaleźć jakiegoś zombiaka, jakiegoś frajera, który się da zajść. No zeżer go! Dobrze! <laughs> Nie, nie umiem grać jumperem. A, peace. Nie, peace shooter. Co ty masz fajnego? Tylko że ta fasolka nie będzie działać na tych lamusów. I bałysuito. Oj, moja kochana fasolko. Ej! Nie fajnie. To mi się nie podoba. Cztery vanquisze tylko. Zmieniamy. No, mój kochany kwiatuszek. Kurde, to nie tak. Się muszę gdzieś zaczaić. Jeden do trzech. No bo masz zombiaka, ja też bym potrafił. Uleczę cię. Chodź tu.
Ty uciekasz? Gdzieś tu muszę ci wbić. Ej, no nie, no serio! Kurde, zniszczył mnie. <laughs> Jakie cztery procent? Jak on farci? Being revived by yeah, sure. osiem cztery. Dawaj. Dzięki. Aha. Dobra, słuchajcie, ziomeczki, znowu wtopiliśmy. Znowu. Trzy razy pod rząd przegrałem. Nie wiem, jak to jest możliwe, no ale co już zdarza się. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić soczystej łapy. Napiszcie w komentarzach swoje niki, to zagramy jakoś wspólnie. No i teraz to było tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeszcze raz mówię, trzymajcie się gorąco, cześć.